ZipClean to system ułatwiający zachowanie czystości legowisk. To prosty i wygodny sposób na utrzymanie ich higieny i dobrej kondycji. System ZipClean dostępny jest w trzech wariantach produktów: materacach, sofach i elipsach. Specjalnie dopasowana konstrukcja zamków błyskawicznych pozwala na szybkie rozbieranie i wyjmowanie wkładów z wybranych elementów. Dzięki temu możemy wygodnie wyczyścić poszczególne pokrowce, co znacznie ułatwia pranie. W przypadku materaca sprawa jest bardzo prosta. Korzystając z wygodnego zamka, rozpinamy pokrowiec i wyjmujemy z niego wkład. W przypadku sofy mamy pakiet dwóch pokrowców. Jeden otula korpus, drugi poduszkę. Każdy jest rozpinany przy użyciu tylko jednego zamka z dwoma suwakami. To bardzo wygodne i łatwe rozwiązanie, które pozwala na szybkie rozbieranie legowiska. Elipsa, podobnie jak sofa, składa się z dwóch pokrowców. Jeden z nich otula korpus legowiska, drugi poduszkę. Każdy jest wygodnie rozpinany przy użyciu tylko jednego zamka z dwoma suwakami, co pozwala na szybkie wyjęcie wkładów i zdjęcie pokrowca. Wszystkie informacje dotyczące konserwacji dostępne są na metce znajdującej się wewnątrz legowiska. Zachęcamy do zapoznania się z nimi przed pierwszym praniem. Legowiska można prać ręcznie w temperaturze czterdziestu stopni Celsjusza. Zamek powinien być zasunięty, aby nie przeszkadzać w wykonywaniu tej czynności. Zalecamy rezygnację z suszenia w suszarce bębnowej oraz innych urządzeniach wirujących, aby unikać ryzyka występowania odkształceń. ZipClean to rozwiązanie, które daje użytkownikowi wiele możliwości. Rozbieranie i ubieranie produktu jest bardzo wygodne i intuicyjne. W prosty i szybki sposób możemy ponownie skompletować wszystkie elementy legowiska. Szeroka oferta produktów zachwyca kolorystyką, a także pozwala na dopasowanie do różnych stylizacji wnętrz.